Jak co tydzień zajrzymy w polityczne kuluary, zakamarki i zakulisy, by opisać i odszyfrować to wszystko, co działo się przez ten tydzień w polskiej polityce, a działo się na tyle dużo i na tyle gorąco, że gdy w sobotni wieczór nad Polską zapanowały ciemności, szefowa klubu Lewicy postanowiła zwieńczyć ten tydzień mocnym akcentem.
No i zwieńczyła takim słowem, że nie możemy tego słowa tutaj zacytować, ale jednak to słowo chyba uzupełnia dobrze nasz, nasz cykl słów i zdań tygodnia programu W kuluarach. Już było z D Antoniego Macierewicza.
No właśnie. Było pytanie, czy pan mnie widzi do ministra Budy i tutaj dzisiaj mamy problem, dlatego że nie możemy przywołać tego słowa wprost. Ja czułem się onieśmielony, notując to słowo na kartce w swoich notatkach, więc państwo pewnie i wy dobrze wiecie, o jakie słowo chodzi i chyba z, tylko z tym musimy państwa zostawić.
No, dość powiedzieć, dość powiedzieć, że słowo było mocne, zwłaszcza jak na no, relacje koalicyjne, w których to pewien poziom kultury i savoir-vivre zwłaszcza winien być utrzymany.
No.
Nie został i do tego stopnia Anna Maria Żukowska musiała się z tego tłumaczyć, że dzisiaj w kawie na ławę posłanka Urszula Pasławska pytała ją właśnie o to wszystko, a właściwie o to jedno słowo, które wczoraj wieczorem zostało napisane publicznie.
Nie wiem, czy Aniu przeprosiłaś już za to zdanie, czy, czy nie?
Język.
Bo jeżeli nie, to, to nie podoba mi się, a jeżeli przeprosiłaś, to
O, to dobre.
Myślę, że przeproszę, jeżeli pan marszałek dotrzyma danego słowa.
zapo- zapomnijmy wtedy.
Znaczy, jeśli jedenastego kwietnia tak. będzie debata, to pani przeprasza za te słowa. Tak?
Nie wiem, czy pamiętacie, wtedy, kiedy były protesty kobiet, na transparentach widniało takie hasło: proszę oddalić się prędziutko. Ja myślę, że tak można sparafrazować, nie używając tego słowa, to, co chciała przekazać marszałkowi Sejmu Anna Maria Żukowska.
Że proszę się oddalić prędziutko, Szymonie, ze swoim spokojnie.
Tak, tak to brzmiało.
Tak mogła napisać. Ale słuchajcie, to będzie ciekawe, dlatego że prędzej czy później konwent i posied- najpierw posiedzenie prezydium, później konwent.
No tak.
Anna Maria Żukowska to przecież no, ważna osoba, przewodnicząca, więc jeżeli na przykład dojdzie do tej sytuacji, że odbędzie się posiedzenie konwentu, tam pojawi się Anna Maria Żukowska, to pytanie, czy padnie tam wtedy już to słowo przepraszam, czy może to jakoś będzie tak bardziej publicznie się działo.
To wyjaśnijmy teraz ab ovo wszystko to, co doprowadziło do użycia tego słowa przez szefową klubu Lewicy. Opiszmy, jak wyglądał ten tydzień, jeśli chodzi o debatę aborcyjną, bo to wszak aborcja i wezwania marszałka Hołowni do spokojnego zajmowania się tą sprawą skłoniły Annę Marię Żukowską do użycia tegoż właśnie sformułowania czy tegoż słowa. Wszystko, czy cały niepokój wokół aborcji zaczął się we wtorkowy wieczór, kiedy to w rozmowie z Agatą Adamek Szymon Hołownia obwieścił to, co obwieścił.
Szymon Hołownia ogłosił, że przesuwa debatę o aborcji, o projektach aborcyjnych na jedenastego kwietnia, mimo że jeszcze kilka dni wcześniej, zresztą również odpowiadając na moje pytanie, mówił, że to w tym tygodniu, który minął właśnie, który mamy za sobą, ta debata się odbędzie.
Dlaczego tak się wydarzyło?
jedenastego kwietnia, to nie jest nie wiadomo kiedy i myślę, że wtedy będziemy też mieli możliwość trochę spokojniejszej, mam nadzieję, rozmowy i też serca poselskie i ich, że tak powiem, gotowość do głosowania będzie trochę inaczej wyglądała niż wtedy, kiedy będą pod jasną presją tego, co kto powie z ambony albo co kto powie w mediach społecznościowych.
No to spróbujmy to przeanalizować. Mniej więcej miesiąc temu najpierw marszałek, wicemarszałek Sejmu Piotr Zgorzelski w kawie na ławę, a później Szymon Hołownia potwierdzając to, powiedział, że w pierwszych dniach marca odbędzie się debata aborcyjna. I wydawało się, że wszystko jest tak, jak miało być i do tej debaty aborcyjnej się zbliżamy. Kiedy to właśnie we wtorek Szymon Hołownia uznał, że debata aborcyjna nie ósmego czy dziewiątego marca, a jedenastego kwietnia, czyli po wyborach mm, y, y, samorządowych, a właściwie po pierwszej turze wyborów samorządowych, bo wybory samorządowe będą miały dwie tury. No to wyjaśnijmy, dlaczego tak się wydarzyło, Radomirze.
Wydarzyło się tak dlatego, że najpierw to była jakaś wspólna myśl związana z wyborami samorządowymi po stronie trzeciej drogi. Później ta myśl była już tylko taką osamotnioną myślą samego Szymona Hołowni, jeżeli chodzi o zmianę tych terminów. No i dotarliśmy do tego momentu, to chyba jest teraz najbardziej istotne, ten moment, w którym się znajdujemy, że Szymon Hołownia został na tym placu boju zmian terminów zupełnie sam. Bo gdy niektórzy suflują, że to P S L naciskał i P S L chciał, żeby tak to wyglądało, ci, którzy w P S L-u mają coś do powiedzenia, mówią nie, na tym etapie to już nie my. To już teraz Szymon sam ze sobą został i to sam ze sobą Szymon wołuje, wojuje, to cytat, jeżeli chodzi o zmianę tych terminów. Z drugiej strony Lewica, która mówi o tym, że to jest bardzo istotne, jeżeli chodzi o kontekst samorządowy, chociażby dlatego, że samorządy to szpitale. I wpływ między innymi na finansowanie, a politycy i polityczki Lewicy mówią bardzo jasno. Ściana wschodnia, tam gdzie na przykład te społeczności są dosyć małe, tam gdzie jest presja tych lokalnych społeczności, gdzie zdarzały się takie sytuacje, że lokalni politycy wywierali naciski, mówiąc, a podejmijcie się realizacji tego rodzaju zabiegów medycznych, to będą problemy, jeżeli chodzi o pieniądze i finansowanie.
I o tym właśnie mówi wicemarszałek Sejmu i jeden z liderów Lewicy, czyli Włodzimierz Czarzasty.
Idą wybory, które będą mówiły o jednej sprawie. Czy w szpitalach zarządzanych przez samorządy będzie obowiązywała klauzula sumienia, czy nie będzie obowiązywała, czy w tych szpitalach będzie dokonywała, dokonywana aborcja w momencie zagrożenia życia bądź zdrowia kobiety. Oto idzie gra. Chcę, żeby wiedzieli wszyscy, jak kto w tej sprawie powie, jak zagłosuje, jakie ma poglądy.
Postać i osoba i słowa Włodzimierza Czarzastego są y, dla tej historii aborcyjnej moim zdaniem absolutnie kluczowe, bo to Włodzimierz Czarzasty, kiedy to po paru miesiącach już y, tej kadencji Sejmu okazywało się, że jakoś nikomu się za bardzo nie spieszy do debaty aborcyjnej, to Włodzimierz Czarzasty za- zaczął pospieszać, popędzać, poddawać presji Szymona Hołownię. Szymon, zróbmy to, zacznijmy tę, przeprowadźmy tę debatę aborcyjną, nie chcemy czekać. Szymon, Szymon Hołownia trochę pod wpływem Włodzimierza Czarzastego uznał, no dobrze, to rzeczywiście zrobimy tę debatę aborcyjną, może jakoś w tym ogniu kampanii wyborczej sobie z tą debatą.
Którego to ognia zresztą nie widać jakoś specjalnie.
Ognia specjalnie nie widać, ale rzeczywiście można sobie wyobrazić, że dla trzeciej drogi, a zwłaszcza dla P S L u, sytuacja, w której P S L miałby poprzeć liberalne rozwiązania, czyli, czy liberalizację ustawy aborcyjnej, no w ogniu kampanii wyborczej nie byłoby to szczególnie wygodne, bo Prawo i Sprawiedliwość pewnie by to wykorzystało. Szymon Hołownia uznał, dobrze, zróbmy tę debatę, jakoś to pójdzie. No tylko że potem się okazało, że przyszedł taki moment, w którym okazało się, że wcale niekoniecznie to musi pójść, dlatego że może się okazać, że żaden, żadna z, żaden z projektów aborcyjnych nie przejdzie przez Sejm, wszystkie wylądują w koszu.
Włodzimierz Czarzasty i Donald Tusk rzeczywiście chcieli zostawić Szymona Hołownię samego z tą decyzją. Faktycznie tak było. Taki był pomysł jeszcze na spotkaniu w piątek ponad tydzień temu. Ale po tym, co się wydarzyło, po tym, jak zgoła przeciwny skutek odniosło to, w co celował przynajmniej w, według tego, co mówi i co deklaruje Szymon Hołownia, czyli w uspokojenie emocji przed taką debatą. No okazało się, że to przesunięcie terminu rozpaliło te emocje, myślę, że dużo bardziej niż gdybyśmy już byli po tej debacie i po głosowaniu nad wnioskami o odrzucenie w pierwszym czytaniu. No i Donald Tusk w pewnym momencie, patrząc na to, jakie są tego wszystkiego skutki, wkurzył się. I to usłyszałam od polityków Koalicji Obywatelskiej i tu cytat będzie z jednej z polityczek. Kierownik się wkurzył, a właściwie Kiero, bo tak o nim mówią. Kiero się wkurzył, no i stwierdził, że jednak no, zła to jest decyzja, trzeba by było to odwrócić, bo i tak na koniec wszystkie oczy będą na Donalda Tuska, bo to on przecież szedł do wyborów jako lider tej koalicji i to on teraz musi patrzeć na to, jak jego ministerki z jego rządu wstają z ław poselskich, a nie rządowych i wyrażają swoje bardzo mocne, krytyczne zdanie na temat decyzji Szymona Hołowni. To się bardzo nie spodobało Donaldowi Tuskowi, to wystąpienie Agnieszki Dziemianowicz-Bąk i Katarzyny Kotuli. Były zresztą upominane przez innych ministrów z Koalicji Obywatelskiej, że może nie powinny tak się jednak zachować, że może trzeba było inaczej. Donald Tusk, uznając w tym swoim wkurzeniu, że jednak coś trzeba z tym zrobić, bo jest tyle innych problemów, że ten problem jest zupełnie niepotrzebny teraz koalicji rządowej, no, machnął rzeczywiście, uderzył mocno pięścią w stół pod adresem obu panów, Czarzastego i, i Hołowni.
Chociaż też, chociaż też mam, mam poczucie tak, że